Ale ma pazury, podchodzimy do niej. Skąd pomysł na ten yy, kostium?
Bardzo lubię grać Left four Dead, jest to jedna z moich ulubionych gier, strzelanek. No i Witch jako kobieca postać, mogłam jeszcze być kwasówką, tak się powiem, no ale to mi się bardziej podobało.
Fajnie, fajny pomysł na strój. Ogólnie chyba przyciągasz bardzo dużo tutaj ludzi w takim stroju.
Ledwo jestem chwilę, już dosyć sporo zdjęć mam.
O, no to chyba się cieszysz, nie?
No, o to mi chodziło.
No to dobrze. Trzymamy za ciebie kciuki, podałbym ci rękę, ale no, masz pazury i boję się. No to żółwik, hej.
E, jak tam sprawy na ulicy? Czy dużo skurwysynów zostaje ostatnio przez panią ustrzelonych?
Niestety nie.
Dlaczego?
Uciekają, słuchają się. Słuchają się, grzeczni są.
A, no bo taka, taka zacna pani oficer zapewne budzi respekt.
Kto wie?
No jak to kto wie, pani oficer nie wie?
Nie wiem, nie widzę.
No z takim gnatem w łapie to ja bym się bał, nie?
Mm, jak się ludzie boją, to dobrze.
E, witam zacne damy, czy mogę zadać wam kilka pytań? E, Pozwólcie się przysiądę. E, po pierwsze, jak się wam powodzi na ostatnich meczach?
Dobrze, bardzo dobrze.
A tobie?
No dobrze, raczej gramy razem, więc...
No tak, stanowiąc jeden zespół, dwie postacie o e, odmiennych, uzupełniających się cechach e, mogą dużo zrobić. E, jaki przeciwnik sprawia wam najwięcej problemów?
E, zdecydowanie Leona.
Leona, dlaczego?
Bo ma dużo ceceków, stuny i to jest straszne. Nie można się ruszyć właściwie przez trzy sekundy. Caitlyn.
Dlaczego akurat Caitlyn?
Bo ma strasznie duży zasięg i tego nienawidzę.
Hmm, nie, moż- nie myślałaś może o wsparciu bohatera, który potrafiłby ją unieruchomić, zestunować, cokolwiek?
No raczej.
I kogo byś wybrała?
Leonę.
Aha, zabiliście kogoś dzisiaj?
Oj, to ile osób było do egzekucji, Jezus Maria.
Kocham kartony, ko kocham tony, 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 kartony.